Święty Marcin jest bohaterem wielu przysłów i porzekadeł. W naszym rejonie znane było to, że święty Marcin na białym koniu jedzie, co oznaczało, że od jedenastego listopada spodziewano się pierwszych opadów śniegu. Większość respondentów wiąże Dzień Świętego Marcina z początkiem okresu prac domowych. Do zajęć, które zwyczajowo wykonywane były w tym okresie, należało na przykład łuskanie fasoli. W naszym rejonie najpopularniejsze było jednak darcie pierza, zwane szkubaczką.
Ile pań się spotykało?
Sporo. Ja chciałam zrobić spotkanie, jak zrobiłam wykaz to od początku do, przez te lata, no to mi tam wyszło na, na dziesiątki. Dlatego, że chodziły młode, stare i wymieniały się. Te się wychodziły za mąż, kończyły, przychodziło następne pokolenie. Także potem moje dzieci chodziły, które mają teraz pięćdziesiąt. <laughs> Jesień kobiety nie mają co robić i się spotykają i pierze szkubią. No a przy tym się opowiada i o straszkach, i, i piosenki śpiewa, no i każda opowiada, co, która, co kto może, nie? No to właśnie. A po szkubaczkach, bo młode szkubią, stare, no, no schodzą się, bo na jesieni co mają robić? Więc kobiety się schodziły, radia nie było, telewizora nie było, więc się schodziły i sobie opowiadały i każda co tam wiedziała, no to opowiadała. No i, i potem jak się kończyło, przyszli chłopcy z muzyką, zagrali, potańcowali, no i mieli. Po, po, po dzień zajęty. No i chodziło się, ja robiłam szkubaczki u siebie też. Miałam gęsi chowałam, potem yy, szkubaczki robiłam zimą. Przychodziły gospodynie, no i każda sobie przypominała, co, co tam się działo we wsi. No i przypominały i, i, i szło, nie było trzeba jakieś tam pisać, bo to szło podanie po kolei. Młodzi słyszeli, opowiadali następnym.
Opowieści.
Tak, tak. To, co się działo we wsi, jak opowiadali, jak tam się przeprawiali przez Wisłę na drugą stronę i handel prowadzili przez, przez rzekę, bo były dwa różne zabory przez Wisłę, no to co kto mógł, to sobie tam, jak zawsze, przenosili i handel był.
U nas w domu, jak to wyglądało? No zapewne przed skubaczką mama tam musiała jakiegoś jedzenia nagotować. Najczęściej, ponieważ to była pora jesienno-zimowa, a gęsi było trzydzieści czterdzieści w gospodarstwie i one na zimę szły pod nóż, że tak powiem. No to tych gęsi ileś tam było do spożycia przygotowane i w tej brutwannie Trąbie piekło się to. Całą gęś tam się nafaszerowało, oczywiście ona musiała się piec ze dwie godziny, żeby się przepiekła. No i potem to dawali po skubaczce już. Ale kawalerowie znowu, chłopcy też mieli ubaw znowu, bo zawsze tam jakieś figle wyplatali, to tam jakiegoś ptaka przynieśli, gołębia najczęściej gołębie były, no i to potem fruwało. No ale to wszystko było śmiech, jakoś się pozbierało. No i najciekawsze rzeczy to było to, że śpiewali przy tym i opowiadali żarty, kawały, a najczęściej opowiadali o jakichś strachach. W naszym młodym mózgu to rodziło pewien dystans do ciemności. Samotnie chodzić, pamiętam, bałem się, tam szło się na różaniec na przykład, bo mama tam obowiązkowo te trzy kilometry ponad, to człowiek ze strachem szedł, jak nie było nikogo. To jeszcze dobrze, jak był jakiś sąsiad, co szedł, a czasem było tak, że samemu, ojej, to ja biegiem przyszedł do domu. <laughs> Tego.
Wszystkie ta, to, co się działo we wsi, jak to dawniej było, jak ludzie chodzili i w, strasz, o straszkach. No i to były utopce i ci mówili, że chodzą i straszą i to... A okazało się, że ktoś był pijany, szedł przez rzekę i się utopił. I, a ludzie mówili, a utopce chodzą, bo on chodził po tej rzece, aż, aż tam wpadł, no i to utopce były, bo, bo oni myśleli, że to straszki, a to byli pijani, którzy chodzili po tym. I wy młode posłuchajcie, co was czeka, pierzy, jak się pierzy o szkubie. Potem weseli, młode pos- y, chrzciny, no i za chrzcinami całe życie. To przestrzegają starzy młodych, co ich czeka, jak dorosną. Wszystko, jak się dziecko urodzi, nie jak tam wyjdzie za mąż dziewczyna, no bo tu potem opowiadali, jak, jak się dziecko urodzi, to co ma robić? No, ubranko chrzcielne wysoko zawiesić i, i ten, głośno w kościele rzykać, <laughs> żeby dziecko się szybko nauczyło mówić. Stare radziły tym młodym przy szkubaniu, o czym mają pamiętać. Posłuchajcie, jak on, co was czeka. Pierwsze szkubani, potem wesieli, chrzciny i wiele z tymi chrzcinami komedie. Ja już to miał piąte, a jeszcze dobrze nie, nie zrobił, nie to ten ojciec mówi.
I tu trzeba radzić, żeby właśnie w kościele głośno rzykać, żeby w czas małego dało. Z wodę z kompanią zanieść pod drzewko, żeby synek na wielkiego wyrósł. I to właśnie przy tym szkubaniu tym młodym radzili, co mają robić, żeby, bo ich czeka następne pokolenie. No i pierzyny z ogłówki, żeby były mięciutkie, a pięknie trzeba szkubać, a nie jakieś kłączoki, żeby były.